Cześć, witam na kanale RyzykFizyk. Kawka zrobiona, słoneczko świeci bardzo pięknie, przyjemny dzień. Trochę popadało w mojej okolicy w nocy, także super wszystko kwitnie, żyje, wspaniale jest. Mam nadzieję, że dzisiejszy szybki draping dwuzdrapkowy też pójdzie wspaniale. Jak wiecie z moich filmików, ostatnie serie to tak średnio na jeża idzie, więc dzisiaj taki za 40 zł dwuzdrapkowy miksik, dwa razy perły i rubiny. Jest to u mnie zdrapka po raz pierwszy, nie drapałem tego do tej pory. I Crazy 8 w liczbie sztuk 4. Postanowiłem, że ponarzekam dzisiaj trochę. Może jak się tak ponarzeka, to te zdrapy zbiorą się do kupy i coś tutaj skapnie. I lotto nie zarobi aż tak dużo na mnie, jakby chciało zarobić. Więc co? Mało gadania, a do roboty. Zapraszam. Ok, zacznę może od ósemeczki. Szukamy czarnych i czerwonych ósemek. Czerwona mnoży wygraną razy 2. No to jedziemy z koksem. No, już myślałem, że ósemka. No nic, pierwsza pusta. Miałem ponarzekać. No to ponarzekam. No. Pewnie będzie jakaś lipa. No. Ponarzekam, ponarzekam.
Średnio wygrywa 1 na 4. No ale to pewnie będzie tak, że będą 4 puste. No, dziewiątki. No, <laughs> jednak trzeba narzekać. Dobra, ósemeczka jest pierwsza. Wydrapana dzisiaj, to czerwona, więc mnożę razy 2. A pod ósemką 10 zł. Czyli już mam połowę wkładu. No, jest fajnie. Ostatnia ósemka. Ta pewnie będzie pusta. Dokładnie tak. I przed nami pierwsza z dwóch pereł i rubinów. Taka opalizująca. Tutaj warstwa ścieralna. <clears throat> Postarali się. Dycha za sztukę. Dobra, szukamy liczb wygrywających takich samych. Znaczy wygrywają liczby takie same jak liczby wygrywające i dodatkowo dwa symbole, perła i pierścionek, który dwukrotnie mnoży przypisaną do niego kwotę. Oczywiście wygrane się sumują. No to let's go. W takim razie 31, 33, 34, 38, grupa 30 i 24 dodatkowo. No i dobrze. Jest 39, czyli bliziutko. Kolejny obok. 26, 22, no, krąży tak blisko. Oczywiście 30 nie ma żadnych. 29. 36, no, ale akurat tego nam nie potrzeba. 37, 35, same oboki, patrzcie, same oboki, 11, 15 i 19. No nic, ta zdrapka pusta, szkoda.
I kolejna już ostatnia w dzisiejszym drapingu jest 18, 37, 28, 24 i 29. 27, 21, 39, 35, teraz będą 30 pewnie, 11, 26, 31, 23, no to obok, tak zwany, 13, 32, 16, 38 też obok, 15, 22 i ostatni rząd jest, jest, jest. Naszyjnik, przepraszam, to nie była perła, tylko naszyjnik. Dodatkowo 33, 19 to obok, 34 nic nie daje i 12 nic nie daje, a pod naszyjnikiem 25 zł. Tada! Wielka wygrana, 5 zł na plusie. Czyli odkuwam się za te nieszczęsne serie. Gdzie 5 zł na plus? A nie, tak, to pierścionek mnoży, a tutaj jest wygrana taka jak jest, czyli 25 zł. No i podsumowując, 25 zł z pereł i rubinów i 20 zł z Crazy ósemki, czyli 45 zł, a wydałem 4 dychy. Także piątka na plusie. Bardzo mnie to cieszy. Będzie na następny zestaw, na który już zapraszam za kilka dni. Pozdrawiam, cześć.